Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mojego cyklu kursów do programu CryEngine 5. W dzisiejszym odcinku przejrzymy sobie jedną propozycję widza o niku Sneezy, który zaproponował: zrobiłbyś jakąś prostą misję opartą na tym, że jedzie się autem do punktu, potem z samochodu wychodzą twoi żołnierze i na przykład idziecie gdzieś, a potem strzelacie się z innymi. Wiem, że trochę wymaga to, ale nie umiem tego zrobić, a wydaje mi się, że nie tylko mnie by się to przydało. Wybrałem akurat tę propozycję, ponieważ już od dawna obiecałem ją zrobić, więc stwierdziłem, że przyszedł na to w końcu najwyższy czas. I tym razem na samym początku zrobiłem właśnie to wszystko, co ma być zrobione, żebyście mogli przejrzeć sobie na samym początku, jak to wygląda i co będzie zrobione, a dopiero później będziemy to wszystko usuwać i robili jeszcze raz. W takim razie na początku przetestujmy grę. Jak widzicie, poza tym, że moja ręka jest zbagowana przez niektóre operacje, które zrobiłem poza nagraniami, tak widzimy tutaj naszego kierowcę, który niebawem wsiądzie do pojazdu razem z nami, a chwilowo nie wsiada tylko z tego powodu, że czeka na nas. Kiedy my wsiądziemy, on wsiada zaraz obok i odpala się silnik, a on będzie jechał prosto do punktu, do którego mamy zostać zabrani. W takim razie możemy sobie chwilowo tylko podziwiać jego skupienie. W momencie, kiedy będziecie robić coś bardziej złożonego, to można tutaj dodać jakąś scenkę z dialogiem czy coś, ale chwilowo mamy tylko i wyłącznie taką jazdę. Przeciwnicy już tu strzelają, a nasz sojusznik wybiegł bardzo niepostrzeżenie, żeby już rozpocząć strzelaninę. Ja go sprowokuję, żeby zaczął strzelać. Chwilowo strzela tylko we własne auto, ale podejrzewam, że gdyby nie stało mu ono na drodze, to strzelałby w przeciwników dokładnie tak jak teraz. I rzeczywiście następuje wymiana ognia, ale mój bohater ginie od wybuchu. Co było dalej w tej misji, to zapewne wiecie. Ten bohater jest oczywiście w pełni śmiertelny i pewnie zaraz zostanie zabity, dokładnie tak. Ale nie będę przechodził tej misji jeszcze raz, bo chyba wiecie, co w niej było. Pokazywałem to w piątym odcinku. W każdym razie pokażę wam teraz, jak przerobić tą misję z piątego odcinka w taki sposób, żeby właśnie działała tak, jak chcemy, tak jak jest w tej cutscence. Usuńmy w takim razie wszystko, co bierze w niej udział. A to w zasadzie tylko i wyłącznie trzy obiekty, więc nie jest tego wcale dużo. I teraz możemy już przejść do tego, żeby układać to jeszcze raz. Potrzebować będziemy oczywiście dwóch Legacy Entities. Pierwszym z nich będzie nasz człowiek, który będzie tutaj właśnie zespełniony, a drugim z nich będzie w zakładce Vehicles. Proponuję chociażby taki van, ale kiedy chociażby mamy, za bardzo się chyba powtarzam, ale kiedy mamy większą drużynę, którą chcemy zabrać, to możemy użyć chociażby SWAT vana.
który też powinien z tym wszystkim działać, ale z racji, że my poradzimy sobie świetnie we dwójkę, to wystarczy nam tutaj ten jeden pojazd. Czy on jest obrócony we właściwą stronę? Tak jest. Teraz pozostaje nam to wszystko w takim razie skonfigurować z tego, co już tutaj mamy. Na samym początku zajmijmy się jego mościem. Wchodząc sobie niżej w zakładkę, tutaj będzie coś takiego jak Faction, coś co poznaliśmy już w czwartym odcinku. Wystarczy nam teraz zmienić zakładkę na Players. I oznacza to, że ten teammate będzie atakować wszystko, co atakuje gracza. Z vanem jako takim nie musimy nic robić. Musimy dodać za to mu ścieżkę, która będzie pokazywała, którędy ma jechać. W zakładce AI znajdziemy AI Path i klikając ją sobie umieścimy w tym miejscu miejsce, a w zasadzie ślad, po którym mamy jechać. Obawiam się, że on jest troszeczkę przesadzony. W takim razie ja sobie tylko dostosuję krótko to, co ma tutaj być. O, idealnie w tej pozycji wszystko się powinno znaleźć. I teraz dodajmy sobie już naszą ścieżkę. Ustawmy ją tak, powinno być w porządku. I tu już nie potrzebujemy nic, do końca mostu ma on jechać prosto. I tam, gdzie ma stanąć, kliknijmy dwukrotnie, żeby zakończyć proces tworzenia ścieżki. I rzeczywiście tutaj jest już to zakończone. Teraz musimy przystąpić do pisania flowgrapha. Proponuję, żeby ten flowgraph znalazł się chociażby w naszym sojuszniku. W takim razie kliknijmy sobie flowgraph, teraz open i zaznaczmy sobie nowy flowgraph. Nazwijmy go chociażby, nie wiem, misja 3, bo w sumie programujemy jakąś tam, ustawiamy kolejną misję, bo zwróciliście mi uwagę w komentarzu, żebym tego programowaniem nie nazywał, więc oczywiście postaram się pilnować z tym. W takim razie zdefiniujmy już podstawowe zasady, które mają się tutaj dziać i jak pamiętacie z tej pokazówki, która była przed chwilą, to na samym początku nasz bohater czekał, aż my wejdziemy sami do tego pojazdu, a dopiero potem on będzie wchodzić. W takim razie zdefiniujmy już sobie pewne zachowania, którym będzie odznaczać się właśnie ten poziom i zauważmy, że na samym początku ten właśnie człowiek nie wsiadł do pojazdu, ale czekał na nas i to musimy zrobić w pierwszej kolejności. Nasz program musi sprawdzić, czy my siedzimy w pojeździe, a dopiero potem zainicjować całą resztę akcji. Kliknijmy w takim razie Add Node, Vehicle i tutaj pasażer. Jest to właśnie opcja odpowiedzialna za to, żeby sprawdzić, czy ktoś znajduje się w pojeździe. Na samym początku musimy oczywiście podać, co to za pojazd. W takim razie zaznaczmy go sobie na naszej scenie.
Kliknijmy prawym przyciskiem myszy na Choose Entity i tutaj Assign Selected Entity. Dzięki temu będzie on dopisany do właśnie tego bloczku. Teraz musimy również przypisać, kto ma być sprawdzony, że siedzi w tym miejscu. Oczywiście ma być to sam gracz, w takim razie kliknijmy znane już nam polecenie Add Node i teraz Actor, przepraszam, i Local Player. Dzięki temu, łącząc Entity ID z Actor ID, będziemy mogli sprawdzić, czy to właśnie gracz siedzi w dowolnym miejscu. No, nie takim dowolnym, ponieważ tutaj w tym miejscu możemy narzucić, co to ma być właśnie za siedzenie. Ja chociażby mogę narzucić siedzenie numer 2, czyli to, w którym siedziałem, w którym stanąłem w tym miejscu. O, dokładnie, zwolnię sobie kamerę. Dokładnie to jest siedzenie drugie. I teraz dzięki temu możemy już zainicjować całą resztę naszych działań, czyli teraz, kiedy my już wsiedliśmy, to może wsiąść nasz kolega. Kliknijmy Add Node, teraz Vehicle i Enter. Dzięki temu również i on będzie mógł tutaj wejść. Tym razem zamiast dodawać tutaj, do jakiego pojazdu wejdzie, ponieważ na pojazd jest zarezerwowana ta linijka, to dodajmy samo zdarzenie osoby, która ma tam wejść. W tym wypadku jest to akurat Graph Entity, czyli ten obiekt, na którym został utworzony ten flow graph. W tym wypadku, jak tutaj czytamy, jest to właśnie Human 5. Teraz możemy połączyć, że stanie się to, kiedy ten warunek zostanie spełniony, czyli kiedy nasz gracz będzie w pojeździe. Musimy jeszcze zdefiniować kilka innych ważnych parametrów. Vehicle ID oczywiście będzie oznaczać, co to konkretnie za pojazd, do którego ma wsiąść zdefiniowany przez nas element. W takim razie dodajmy ten pojazd, klikając Add Node, teraz Entity i tutaj Entity ID. Oczywiście musimy też powiedzieć, co to jest konkretnie za obiekt. W takim razie dołączmy do niego Selected Entity i połączmy ID właśnie z ID. Możemy oczywiście, a nawet musimy też powiedzieć, na jakim miejscu będzie on siedział. Wybierzmy w takim razie, tak jak poprzednio widzieliśmy, siedzenie kierowcy, driver. Mamy tutaj także zakładkę Fast, czyli czy ma być to właśnie wykonane tak natychmiastowo, oraz Force, czyli czy ma to być wymuszone bez względu na jakiekolwiek okoliczności typu kolizja i tym podobne. Czy ma to bezwzględnie zadziałać. Możemy też to połączyć z trzema bloczkami, czyli done, czyli niezależnie czy to uda się wykonać czy nie. Jeśli ten skrypt zostanie przerwany, to coś się stanie. Success tylko i wyłącznie kiedy bohater pomyślnie wsiądzie do tego pojazdu i fail, czyli kiedy nie uda mu się wsiąść. Oczywiście my chcemy, żeby on wsiadł, czyli połączymy z success. A co połączymy konkretnie? Ano oczywiście to, żeby teraz nasz pojazd jeździł według ścieżki. W takim razie dodajmy add node, teraz vehicle i tutaj opcja O nazwie Follow Path, przepraszam. Musimy oczywiście ponownie zaznaczyć, że to, co będzie podążało za naszą drogą, to jest oczywiście nasz van. Połączmy w takim razie successful z signs, czyli z wykonaniem po prostu tej akcji. I musimy oczywiście też dodać nazwę tej ścieżki. Ścieżkę możemy jakkolwiek nazwać dowolnie, ale u mnie nazywa się po prostu tak, jak nazwał to program, czyli AI Path 1. I tą nazwę zamierzam sobie tutaj skopiować do path name. Skopiowane. Możemy też zdefiniować prędkość, ale dla mnie 10 metrów na sekundę jest idealne i absolutnie wystarczające. Pozostało nam ustalić jeszcze ostatnią rzecz, czyli że jeżeli ten proces jazdy się zakończy, done albo succeed, jak już chcecie, to wówczas nasz bohater musi wysiąść z tego auta. Dodajmy znaną nam już sprzed chwili komendę add node, vehicle i passenger. Ten pasażer oczywiście wysiądzie ponownie z vana, więc dodajmy sobie nie selected entity, przepraszam. To ma być van jako selected entity. I teraz go dodajmy. I oczywiście ID aktora, które tutaj będzie, to nasz właśnie utworzony przez nas człowiek. Dodajmy go tutaj jako add node. Teraz ponownie entity i tutaj entity ID. I oczywiście pobierzmy, że będzie to nasz graph entity. Teraz możemy połączyć to z actor ID. I oczywiście jedyne, co nam jeszcze pozostało zrobić, to połączyć done z actor out trigger, czyli wywołanie akcji, która sprawi, że on z tego wysiądzie. Możemy to jeszcze raz przetestować, ale z racji, że wy już to widzieliście, zobaczycie to wszystko w przyspieszeniu. Nie wchodzi do pojazdu, ja wejdę pierwszy i on również wejdzie. Teraz krótki timelapse. Oczywiście musimy też dostosować drogę tak, żeby on nie wszedł w takie miejsce jak ja, więc pozwolę sobie tą drogę AI Path 1 usunąć i dodać ją ponownie, tym razem tak, żeby była w jakiś sposób grywalna dla naszego pojazdu, więc będzie ona mniej ostro zakończona. I dodam ją sobie jeszcze raz. Możecie się także upewnić, czy ta droga jest zahaczona cały czas o teren. I kiedy jest już to skończone, możemy kliknąć ponownie Ctrl G i szybki timelapse.
Jak widzicie, wszystko nam działa, ale domyślam się, że będziecie jeszcze chcieli, żeby nasza postać mogła się gdzieś poruszać jeszcze po wyjściu z tego auta, więc postanowiłem, że to również Wam zademonstruję. Musimy oczywiście dodać sobie AI Patha, tak samo jak poprzednio. On będzie ustalał, gdzie nasza postać ma konkretnie się udać, a w zasadzie ten nasz sojusznik. Teraz musimy także dodać Navigation Area, czyli coś, co w przypadku poruszania się sztucznej inteligencji będzie definiowało obszar, po którym ma ona się poruszać, a w zasadzie w którym ma się znaleźć podczas tego ruchu. Teraz, kiedy mamy już to gotowe, wystarczy nam dopisać dwie dodatkowe linijki, dołożyć dwa dodatkowe bloczki, żeby być bardziej precyzyjnym, do naszego flowgrapha. Pierwszy z nich będzie Add Node, AI Sequence i Start, ponieważ będziemy rozpoczynać jakąś sekwencję, którą ma wykonać sztuczna inteligencja. Tą sztuczną inteligencją będzie właśnie Graph Entity, czyli nasz Human 5. Teraz dodajmy Add Node, AI Sequence i oczywiście będzie tutaj opcja Move Along Path, czyli żeby podążał wyznaczoną przez nas ścieżką. Ponownie będzie to robione przez Graph Entity i teraz wystarczy nam wszystko połączyć. Actor Out, czyli że wykona się to tylko, kiedy on wyjdzie z pojazdu. Rozpocznie się sekwencja i teraz link połączmy ze start i czas jeszcze na omówienie krótko tych opcji. Pierwsza z nich, czyli Interruptible, będzie oznaczała, czy nasza czynność może być przerwana, na przykład przez strzały, przeszkody i tym podobne. Jeżeli to odznaczymy, to bohater będzie bezwzględnie twardo stąpał po ziemi, krocząc przed siebie, niezależnie co by się nie działo. A druga, Resume After Interruption, będzie oznaczać, że jeżeli my to zaznaczymy, czyli to, że można tą czynność przerwać, to czy on ma ją kontynuować po tym, jak dalej będzie to możliwe. Z kolei w tej opcji będziemy mieli po pierwsze prędkość poruszania się różnymi typami poruszania, czyli ma biegać, czy ma tak wolniej biegać, czy ma chodzić po prostu. Ja wezmę, że ma on biegać i stance będzie po prostu oznaczało jego pozycję bojową, że tak to ujmę, podczas chodzenia. Alert będzie taką pozycją, która nakazuje mu być czujnym, combat taką przygotowaną do walki, crouch taką skradającą się i relaxed, czyli że nie spodziewa się żadnego zagrożenia, chodzi jakby nigdy nic. Oczywiście z racji, że znajdujemy się na polu bitwy, to ja wybiorę combat i powinno to już działać. W takim razie, tym razem bez timelapsa, po prostu rozpocznę sobie tę misję i pojawię się w momencie, kiedy my już zajedziemy. Dojechaliśmy. Bardzo szybko go wyrzuciło z tego pojazdu, a on rozpoczyna, co bezpiecznie będziemy oglądać z samochodu, rozpoczyna chodzenie po wyznaczonej przez nas ścieżce. Chodzi nią i jednocześnie strzela do przeciwników. I chyba właśnie nie żyje.
A właśnie, skoro nie żyje, to chyba będzie nam zależało na tym, żeby on przeżył, a więc jeżeli umrze, to zrzućmy winę na gracza i na to, że nie dopilnował on swojego kompana i nie ochronił go, kiedy była taka konieczność. Nie wiem, czy pamiętacie misję z szóstego odcinka, którą robiliśmy. Jeżeli korzystaliście z tego poradnika, to ta część jest dla Was, ponieważ będę tutaj mówił, w jaki sposób dopisać do tej misji dodatkowy warunek, czyli żeby przejść misję, to nasz kompan musi przeżyć. Wróćmy do bazy danych, znaleźliśmy ją w opcji Tools i teraz Database View. W sekcji Game Tokens dopiszmy sobie jeden token, nie Add Library, tylko Add New Item. I tutaj w grupie, nie wiem, czy tworzyliśmy jakąś grupę, grupa się nazywa Project One, a nazwa tokenu M1 Failed, nazwijmy go, czyli że misja nie została zaliczona. M2, mała poprawka, bo było to w misji drugiej. Teraz, kiedy mamy już stworzony nowy Game Token, to możemy powrócić tak bardzo nostalgicznie do odcinka z zeszłego roku i do flowgrafa, który wtedy stworzyliśmy. Znajdziemy go w zakładce Entities i teraz misja, Mission Objective 2. I tutaj w tym właśnie obszarze mamy całą naszą misję. Wystarczy nam teraz dodać jeden warunek. Upewniamy się, że został zaznaczony nasz właśnie sojusznik i teraz w naszym flowgrafie kliknijmy Add Selected Entity i procedura bardzo podobna jak w szóstym odcinku. Sprawdzamy, czy będzie on martwy i jeżeli tak, to zmienimy wartość Game Tokenów w zakładce Mission Game Token Set na true. I co to będzie za Game Token? Oczywiście ten, który dodaliśmy przed chwilą, czyli level i tutaj w projekt 1 będzie M2 failed. Dzięki temu, jeżeli połączymy to teraz ze sobą i nadamy wartość tokenu na true, będzie to oznaczało, że jeżeli nasz bohater zginął, a w zasadzie ten nasz sojusznik, to właśnie ten game token zmieni taką wartość. Teraz wystarczy zdefiniować, co oznacza zmiana tej wartości, a więc w opcji Mission i Game Token wystarczy nam wszystko pododawać tak jak tutaj w poprzednich przykładach, czyli token, który będzie nam odpowiadał za tę część misji, to będzie M2 failed. Musimy sprawdzić, czy wynosi on true i jeśli tak, to łączymy to z failed, czyli niewykonaną misją. Ponownie możemy to sprawdzić, więc znów dzięki magii montażu, której użyłem tutaj kilka razy, przeniesiemy się magicznie do przyszłości, gdzie będziemy już na miejscu i sprawdzimy, co stanie się, kiedy nasz bohater zginie. Jesteśmy, on już wyszedł, a my bezpiecznie z tego obszaru będziemy patrzeć, jak próbuje się poruszać. Może mu w sumie odjadę tym autem trochę.
Posuń się. Będziesz potrzebny gdzieś indziej. Ja się tutaj schowam i zobaczymy, co się stanie. Nie chcę ja ginąć, chciałbym, żeby on zginął. Zginął! A nam pojawił się napis Mission Failed. Nie udało nam się wykonać zadania, ponieważ nasz sojusznik nie żyje. W takim razie wszystko działa tak jak należy, a wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w następnych. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!